Ołtarz rodzinny. Dzień sto pięćdziesiąty drugi, trzydziestego pierwszego maja. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak i ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś oddaje swoje życie za swoich przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli robicie to, co wam przykazuję. Już więcej nie będę nazywał was sługami, bo sługa nie wie, co robi jego pan. Lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od mego Ojca. Ewangelia Jana piętnaście, dwanaście do piętnaście. Widzicie, ten młody władca był członkiem Kościoła i on zapytał Jezusa, co miałby uczynić, aby mieć żywot wieczny. On tego jednak nie zaakceptował. Odszedł swoją drogą. Jak głupio postąpił ten młody człowiek. Nie postępujcie tak jak on. Czy sobie przypominacie, jak został zidentyfikowany po raz ostatni, trochę później? Powodziło mu się dobrze. Stał się bogatszym. Wzbogacił się do tego stopnia, że mu pękały stodoły. Lecz potem znalazł się w piekle, w płomieniach i udrękach. To była jego ostatnia identyfikacja. Nie pozwól, żeby to przytrafiło się tobie. Przyjmij Chrystusa. Wy, młodzi ludzie, wy, młode dziewczyny, młodzi chłopcy, będący właśnie w kwiecie wieku, proszę, przyjmijcie Chrystusa. Usłuchajcie mnie, jako waszego brata, który was miłuje. Jestem tutaj, ponieważ was miłuję. Ja miłuję Boga, miłuję również was. Nie mógłbym miłować Boga, gdybym nie miłował was. Wolałbym raczej, jeżeli miałbym jakieś uwagi do powiedzenia, powiedzieć je mojemu synowi tam na dworze albo któremuś z moich dzieci. Będę kontynuował bez mówienia uwag. Lecz każdy rodzic tak postąpi. Tak samo Bóg, rozumiecie? Miłujcie Jego lud, miłujcie się wzajemnie. Powiecie, dlaczego ich korygujesz? Autentyczna miłość jest korygująca. Jeżeli twoje dziecko siedzi na ulicy, a ty mówisz, otóż tam siedzi mój syn, nie wolno mu tam siedzieć, lecz ja nie chcę ranić jego młodych uczuć, to go nie miłujesz. On tam zostanie uśmiercony. Jeżeli go miłujesz, to weźmiesz go szybko do domu i złoisz mu skórę. Zmusisz go do posłuszeństwa. Tak właśnie postępuje Bóg. Miłość jest korygująca. To jest właśnie autentyczna miłość. Kiedy kaznodzieja stoi i pozwala wam, kobietom, strzyc swoje włosy i nosić makijaż i inne paskudztwo, a nie koryguje was, to nie ma w nim autentycznej miłości, jeżeli tego nie karci.
Pozwala wam, mężczyznom, żenić się trzy lub cztery razy i czynić wszystkie inne rzeczy, a uchodzi wam to bezkarnie. To nie ma prawdziwej miłości. Pozwala wam przyłączyć się do Kościoła i poklepuje was po plecach i zagłusza was jakimś wierzeniem, mówiąc: to jest wszystko, co musisz uczynić. Przyłącz się do świętego Kościoła. W tym nie ma prawdziwej miłości. W takim razie ten człowiek jest sam totalnie zgubiony, a nie widzi tego. Autentyczna miłość jest korygująca i przyprowadza cię z powrotem do Słowa Bożego. Patrzcie na Jezusa, co On powiedział, ponieważ On miłował ich tak bardzo, że umarł za nich, chociaż oni wołali o Jego krew. Czytaj dzisiaj Księga Liczb dwadzieścia trzy, Hiob czterdzieści, Jeremiasz trzydzieści jeden, jeden do dwudziestu jeden, Ewangelia Jana piętnaście.